Mały pies o dużej osobowości. Maltańczyk. Kilka faktów, o których nie miałeś pojęcia. Ta urocza rasa jest jedną z najstarszych na świecie. Choć może wyglądać jak maskotka, to w rzeczywistości jest bardzo mądrym i bystrym psem. Pomimo swojego niewielkiego rozmiaru potrzebuje uwagi i aktywności. Nie jest typowym psem kanapowym. Uwielbia długie spacery i zabawy, które są dla niego ważnym elementem życia. Maltańczyki słyną z wrażliwości i nie powinny być zostawiane same przez długi czas, ponieważ może to wywołać u nich silny stres. Lubią się przytulać i bardzo przywiązują się do swoich właścicieli. Chociaż są towarzyskie, mogą być nieufne wobec obcych. Dlatego kluczowa jest ich socjalizacja od najmłodszego wieku. Są doskonałymi towarzyszami dla rodzin, ale ich krucha budowa wymaga delikatnego obchodzenia się z nimi, szczególnie podczas zabaw z dziećmi lub większymi psami. Ich długie, jedwabiste włosy wymagają regularnej pielęgnacji i wizyt u groomera. Maltańczyki są